Dzień dobry, Piotr Jamrogiewicz, dfusion Communication. Przez najbliższe kilka minut spróbuję Państwu powiedzieć trochę na temat tego, czy mamy szansę zyskać zwinne działania w naszych strategiach komunikacyjnych, czy duże, wieloslajdowe prezentacje PowerPoint nadal mają sens i rację bytu, o tym, co zrobić, żeby było sprawniej, szybciej, żeby przy tym zachować trochę zdrowego spokoju i mniej nerwów. Pozwolę sobie jednak na krótki rys historyczny. Przez kilka lat miałem przyjemność pracować w wielu środowiskach programistycznych, począwszy od mieszkań, w których było zamkniętych kilku deweloperów, czasami grafik, plus ktoś od komunikacji, w tym wypadku ja, po bardzo duże złożone zespoły sięgające ponad 200 osób, segmentowane w różnych kategoriach. I to, co przez te lata wyniosłem, patrząc na ich metody pracy, to jak się komunikują między sobą, to jak wyciągają wnioski, jak podchodzą do nowej edycji działania, żeby jak najszybciej zwodować na rynek nowe produkty. Próbuję przez następne lata, kiedy mam przyjemność pracować już z większymi firmami po drugiej stronie, łączyć w tak zwaną zwinną strategię komunikacji. I cofnijmy się na moment w przeszłość. Mamy skąpany w śniegu lutowy weekend gdzieś w stanie Utah, w ośrodku narciarskim Snowbird. Grupa zwolenników tak zwanych zwinnych metod komunikacji zauważa, że wszystko to, co łączy wspólnie ich działania, to jest bardzo wysoka świadomość tego, że pierwotne założenia, z którymi przystępują do jakichś projektów, rzadko kiedy są z nimi na końcu. Wychodząc naprzeciw poprzednim metodom tworzenia i trochę w kontrze do swoich inaczej doświadczonych kolegów, stwierdzili, że podpiszą tak zwany Agile Manifesto, czyli manifest zwinnego programowania, który w jakiś sposób zapoczątkował nową erę tworzenia, systematyzując i wdrażając pewne metody. I cały ten manifest oparli na czterech filarach. Pierwszy, w zasadzie najważniejszy, to ludzie i interakcje ponad procesami i narzędziami. Oczywiście u nas w branży komunikacji jest to rzecz oczywista, której każdy młody adept uczy się już pierwszego dnia po przyjściu do biura agencji czy do pracy u klienta. Natomiast to, co jest ważne, to oczywiście te procesy i narzędzia również są istotne i nie posiadając dobrego ekwipunku nie możemy ruszać w wyprawę, czy nie posiadając dobrych butów nie przejdziemy szlaku górskiego. Natomiast pamiętajmy, że wszyscy jesteśmy ludźmi, pracujemy z ludźmi i ten czynnik zawsze będzie miał decydujące znaczenie, więc human to human tak naprawdę, czy mówimy o komunikacji B2B czy B2C, zawsze będzie najważniejszy. Drugim z filarów, który przyświecał ich działaniom, było wypuszczanie jak najszybciej działającego, oprogramowania ponad obszerną dokumentację projektową. Oczywiście, przekładając to na nasz język, analiza, zbieranie insightów, zbieranie danych, przygotowanie strategiczne również są istotne i nie mogą być pomijane. Jednak czasami to momentum, które mamy szansę wykorzystać, daje o wiele większą wartość niż przygotowywane tygodniami komunikaty czy strategie, które nigdy nie ujrzą światła dziennego.
Współpraca z klientem ponad formalne ustalenia wymaga tak naprawdę tylko i wyłącznie zaufania. Obie strony muszą czuć do siebie pełen szacunek tego, co robią i pełne zaufanie dotyczące tego, że po prostu druga strona wie, co ma zrobić i zrobi to dobrze. Teraz nasza komunikacja przebiega troszeczkę inaczej. Oczywiście rzadziej widujemy się w biurach, statusy przeniosły się na różnego rodzaju oprogramowanie do zdalnej pracy, nawet wirtualna kawa poranna już dotyczy trochę innych tematów niż codzienne plotki. Natomiast ta współpraca z klientem i ta współpraca w zespołach zawsze jest na pierwszym miejscu i zawsze jest najważniejsza. Działając w tak zmiennym środowisku, w jakim mamy przyjemność pracować od kilkunastu tygodni, musimy pamiętać, że szybka reakcja na zmiany właśnie wpisuje się w ten nurt zwinnej komunikacji i musimy być tak naprawdę maksymalnie zdolni do adaptacji, do zmiany warunków. Niekiedy te warunki zmieniają się pomiędzy dwoma wysłanymi wiadomościami e-mail, także ten czas i ta gotowość do reakcji jest również kluczowa. Teraz kilkanaście tygodni, które obecnie panują, uczy nas, że mamy nowe poziomy wrażliwości, które dochodzą do głosu. Mamy chaos komunikacyjny, informacje z naszej PR-owej perspektywy o tym, że zamykają się kolejne redakcje, przeplatają się z niesamowitymi przykładami pomocy międzyludzkiej, wzajemnej życzliwości, ale w ciągu ostatnich dni także dochodzimy do ściany, jeżeli chodzi o bardzo ważne kwestie społeczne i to też pokazuje, jak niektóre firmy na tym polu potrafią zwinnie i sprytnie reagować, jednocześnie nie przesilając tego komunikatu swoją komunikacją markową. I świetnym przykładem jest chociażby ostatnia akcja Microsoftu sprzed paru dni, kiedy to w Stanach Zjednoczonych czarnoskórzy pracownicy Microsoft dostali głos i dostali wszystkie kanały komunikacyjne firmy, żeby opowiedzieć swoją historię i podzielić się tym, jak rzeczywiście kwestia segregacji i jak ich trudna sytuacja wygląda przez lata pracy w korporacji, przez lata życia w społeczeństwie. I to, co jest równie ważne teraz, to dynamiczna transformacja biznesu, której akurat ja jako PR-owiec zajmujący się technologiami i biznesem mam szansę dotknąć najbardziej, ponieważ biznes transformuje się dużo szybciej niż kiedykolwiek wcześniej. I pamiętam przeczytane takie zdanie jednego z moich idoli młodzieńczych lat, Bretta Kinga. Jest to futurysta, który się zajmuje zwłaszcza sektorem finansowym. I bodajże w 2012 roku Brett ukuł takie zdanie: Banking is no longer somewhere you go, it's something you do. I teraz bardziej niż kiedykolwiek wcześniej mam wrażenie, że zarówno biznes, jak i ludzie od komunikacji zdają egzamin z tego, jak coś, o czym zazwyczaj mówili do wąskiej grupy zainteresowanych i rozumiejących ten temat osób, nagle muszą przełożyć na język zrozumiały dla wszystkich. Nagle tłumaczymy naszej babci, jak działa Microsoft Teams, czy jak działa Cisco WebEx. Nagle tłumaczymy rodzinie, jak założyć grupę na WhatsAppie, żeby móc się komunikować i zaśpiewać sobie 100 lat na urodziny. Także cieszę się i jednocześnie mam dużo wewnętrznego stresu, ponieważ to codzienne zmagania z chaosem komunikacyjnym wymagają jeszcze większej zwinności, ale Być może mamy też nowy rozdział w budowaniu strategii komunikacyjnych. Tak jak Kamil wcześniej wspomniał, być może te PowerPointowe, wieloslajdowe prezentacje zawiesimy na wirtualnym kołku i będziemy się komunikować krócej, szybciej i sprawniej. I drugim filarem, na którym my jako agencja, czy też ja jako konsultant opieramy swoje działania, jest stworzony na przełomie 70. i 80. lat XX wieku model podejmowania strategicznych decyzji wojskowych stworzony przez wybitnego pilota myśliwskiego i stratega wojennego Johna Boyda w Stanach Zjednoczonych. Wyniósł gdzieś doświadczenia po wojnie z Koreą, wyniósł gdzieś doświadczenia będąc aktywnym pilotem, tworząc tak zwaną OODA Loop, czyli pętlę decyzji Boyda, która również, jak w przypadku manifestu Agile, składa się z czterech ważnych elementów. I uważam, że łącząc te rzeczy, o których wspomniałem, z tymi czterema filarami, do których zaraz przejdę, mamy szansę być maksymalnie zwinni as possible, jak to ładnie mówią nasi przyjaciele w korporacjach, i postaram się doświadczyć i powiedzieć evidensy tak zwane, jakich często mówimy z klientami, popierające te tezy. Pierwszym elementem otwierającym mechanizm pętli decyzyjności Boyda jest obserwacja. O ile na pierwszy rzut oka to jest coś, co się wydaje oczywiste, tak, pracując w takim, a nie innym środowisku z różnego rodzaju spółkami, które w jakimś tam stopniu zahaczają o technologię i zahaczają o tę narrację, która się teraz dzieje, czy przed COVID-em, czy obecnie, jeżeli już możemy mówić o delikatnych czasach post-covidowych, chociaż co do tego nikt nie ma tak naprawdę pewności, to wiemy, że obserwacja tylko naszego podwórka już dawno przestała mieć znaczenie i to, o czym też staram się rozmawiać z moim zespołem, czy z osobami, z którymi mam przyjemność pracować na co dzień, obserwujmy wszystkie sfery dookoła, nie tylko nasze podwórko. Dlatego też między innymi powołaliśmy taką komórkę jak dfusion Insights jakiś czas temu i staramy się na bieżąco dostarczać naszym klientom ciekawe insighty, które być może tylko delikatnie, ale zawsze jakoś są w stanie wpływać na to, jak działa ich biznes, jak ich biznes musi się postrzegać, jak ich biznes musi się komunikować, czy to do akcjonariatu, czy to do mediów, czy to do klientów i do całego otoczenia, ale również do pracowników, co zwłaszcza teraz nabrało nowego znaczenia. I całe mechanizmy komunikacji wewnętrznej również przechodzą transformację i również muszą stawać się zwinne. Drugim filarem jest orientacja i o ile samo orientowanie się w tym, co się dzieje, to jest jedno, to tak naprawdę kluczem tego mechanizmu i kluczem tego działania jest stworzenie na podstawie zebranych insightów odpowiedniej siatki połączeń i siatki skojarzeń, którą jesteśmy w stanie nałożyć na to, co się dzieje na rynku, żeby wyciągać proste wnioski, które doprowadzą do tego, że będziemy w stanie podejmować lepsze decyzje i działać szybciej. I tak naprawdę tutaj nie ma jednej złotej rady, jednego złotego środka, jak to robić. Warto wrócić do tego czynnika ludzkiego, ufać konsultantom, którzy dostarczają te insighty, wymieniać się tą wiedzą, być w ciągłym kontakcie. Także tak naprawdę, jak Państwo widzicie, to wszystko się cały czas zapętla.
Element najtrudniejszy i podejrzewam, że ten akurat spędza najwięcej snu z powiek wszystkich, którzy podejmują strategiczne decyzje, czyli moment powiedzenia tak, robimy coś, tak działamy, mamy odpowiednie insighty, mamy określone wszystkie założenia i przesłanki, które gdzieś tam przed tą decyzją są, czyli jaki chcemy efekt to osiągnąć, czy musimy się z tego efektu rozliczyć w postaci jakichś konkretnych KPI-ów, czy chodzi o kwestię wizerunku, czy chodzi o kwestię brand awareness, czy chodzi o kwestię dotarcia tylko i wyłącznie do nowej grupy, czy pozyskania jakiegoś kontaktu, niekoniecznie handlowego. Także moment decyzji musi być zawsze podparty i dokładną obserwacją i nałożoną siatką pojęć przez orientację. Jeżeli chodzi o samo działanie, myślę, że moment powiedzenia sobie wewnątrz, tak, jestem gotowy działać, przynosi jakąś pewną ulgę, ale jednocześnie jest największym wyzwaniem, ponieważ działając w zwinnym, trudnym środowisku, tak naprawdę w momencie powiedzenia tak, działamy i wykonania tego pierwszego kroku, wchodzimy do laboratorium i z każdą tezą, z każdym przypuszczeniem, z każdym założeniem strategicznym wiemy, że będziemy tak naprawdę testować je w czasie wdrażania. I oczywiście jest to niekiedy bardzo duże ryzyko, ale patrząc po przykładach z rynku, o których też mówili nasi przedmówcy dzisiaj wcześniej podczas dyskusji, jak spółki potrafiły zwinnie reagować. Patrząc po przykładach, które dzieją się gdzieś dookoła na świecie, czasami są to żartobliwe przykłady, tak jak na przykład korona dystansująca gości restauracji Burger King, która w ostatnich dniach zwojowała internet, czy inne tego typu akcje, które z jednej strony wydają się żartobliwe, z drugiej strony pokazują, że te zwinne elementy działania już nawet w małym kroczku potrafią prowadzić do dużych rzeczy i do fajnego wizerunku, do ciekawej akcji. Gdzie jest mityczny Wall-E w tym wszystkim tak naprawdę? Wydaje mi się, że łącząc wszystkie te elementy, o których miałem możliwość powiedzieć przez moment, jesteśmy w stanie sprawniej mapować ograniczenia, które wynikają z naszych planów, być może wprowadzać bardzo szybkie poprawki, lepiej planować to, co chcemy zrobić w krótkich odstępach czasu, a to teraz jest bardzo ważne. Niekiedy to jest kwestia dwóch, trzech rozmów telefonicznych, w trakcie których wszystko jest się w stanie zmienić o 180 stopni, a przez to jesteśmy w stanie lepiej, sprawniej działać, nie czekając na efekt bardzo długo, tylko będąc pewnym tego, że nasze decyzje są słuszne i warto je podejmować. I myślę, że to jest niesamowite doświadczenie i niesamowite wyzwanie, które stoi przed nami jako konsultantami, przed państwem, którzy odpowiadacie za komunikację wewnątrz firm. I myślę, że nie możemy być pewni niczego, co przed nami w najbliższej i trochę dalszej przyszłości, dlatego tego typu zwinne mechanizmy działania są w stanie nam pomóc i zapewnić chociaż odrobinę spokoju, bo kiedy już przekroczymy własny Rubikon i podejmiemy tę decyzję, tak, jestem pewien, że będę działać sprawniej, zwinniej, szybciej, jestem pewien czy pewna co do zespołu, który mnie wspiera, który dostarcza mi wiedzę, który odpowiada za analizę i wyciąga wnioski, to razem biegniemy do tego wspólnego sukcesu i mamy szansę realizować to, co chcemy przy jak najmniejszych nerwach, jak najmniejszych stratach.
Co się sprawdza? Po ponad 10 latach w PR-ze i komunikacji mogę tylko powiedzieć tak zwana zasada 3Z, czyli zespół, wzajemne zaufanie i zaangażowanie wszystkich. Dziękuję bardzo.
Piotrze, bardzo dziękuję. Pojawiło się kilka pytań od naszych widzów. Jedno dotyczy przykładów firm, które wykorzystują taką metodologię. Czy możesz powiedzieć, wymienić przykłady firm, gdzie rzeczywiście to zwinne działanie jest wykorzystywane na co dzień?
Oczywiście jedną z najbliższych mi marek, której poczynania śledzę od dawna, będąc jednocześnie klientem, jest firma Nike i to, co nie tylko w czasach COVID-u, ale dużo wcześniej już tak naprawdę wdrażali i pokazywali, jak potrafią reagować na zmiany, jak potrafią się dostosowywać. Przytaczając chociażby przykłady z ostatnich 3 miesięcy, to jest błyskawiczne wprowadzenie nowej linii obuwia dla personelu medycznego. Wszyscy pracownicy w Stanach Zjednoczonych dostali takie obuwie zapewniające wygodę i komfort podczas długich dyżurów. Czy jest to wprowadzenie przyłbic do sprzedaży i przyłbic też oferowanych w postaci wysyłek do konkretnych pracowników zdrowia, po świetną akcję stworzenia domowej siłowni i tak jak zawsze czy Adidas, czy Nike, czy wszystkie inne firmy produkujące obuwie, czy ASICS sportowe prześcigały się w tym, żeby aktywizować ludzi do wyjścia na zewnątrz i czy słynne akcje Run Your Hood realizowane także tutaj w Warszawie, czy w innych dużych miastach w kraju. Tak teraz
No właśnie, a na polskim rynku jest taka firma?
jest. Na polskim rynku uważam, że świetnym przykładem bardzo zwinnego działania i akcji przeprowadzonej błyskawicznie była uruchomiona przez PZU akcja wsparcia psychologicznego dla personelu medycznego. Zostały otworzone infolinie, na które ludzie mogli dzwonić, rozmawiać o swoich problemach i to było zrobione błyskawicznie, idealnie wpasowując się w momentum, kiedy nagle postrzeganie jednego z najbardziej zaufanych zawodów społecznych, niosącego bez dwóch zdań pomoc i tak naprawdę tylko dobre emocje powinny być z tym związane, ludzie nagle zaczęli, mówiąc brzydko, hejtować i niezbyt ładnie się zachowywać względem, niezbyt koleżeńsko zachowywać względem nawet swoich sąsiadów, o czym też wiele razy czytaliśmy.
Rozumiem.
Także myślę, że nie musimy patrzeć daleko, bo mamy różne inne fajne przykłady w Polsce. Mieliśmy dzisiaj gości IKEA, rosyjski oddział IKEA wysłał do internetu mapę i instrukcję budowania fortów z mebli, które już mamy w domu, z poduszek. Myślę, że wszyscy rodzice docenili taki gest i każdy z nas próbował te forty jakoś budować z koca i z poduszek przysłowiowych. Także przykładów jest bardzo dużo. Firma, z którą kiedyś miałem przyjemność pracować, która zajmuje się technologiami, bankowymi, wypuściła darmową aplikację dla wszystkich banków, które nie mają swoich oddziałów internetowych, żeby mogli ją błyskawicznie wdrażać z pomocą całego zespołu deweloperów i kontaktować się z klientami bez konieczności ich pojawiania się w oddziałach. Także przykłady możemy mnożyć.
Rozumiem. Super, bardzo Ci dziękuję za rozmowę i za tę prelekcję.
Dziękuję bardzo.